Przez długi czas mój pokój był największym wyzwaniem w moim domu. Wracałam z pracy zmęczona i zamiast się zrelaksować, czułam, jak moje serce się zaciska. Otoczenie zawsze domagało się uwagi. Przedmioty porozrzucane, zbyt wiele kolorów, wszystko konkurowało o mój już wyczerpany wzrok. Pokój, który miał być moim schronieniem, stał się kolejnym źródłem stresu. Pamiętasz to uczucie, kiedy wchodzisz do pomieszczenia i nagle czujesz, że ciężar dnia staje się jeszcze większy? Dokładnie tak czułam się każdego dnia. Aż pewnego dnia po podróży, gdzie zetknęłam się z minimalistycznym stylem inspirowanym kulturą japońską, zrozumiałam, że nie musi tak być. Przemiana zaczęła się od tego pomieszczenia, a wyniki były na tyle imponujące, że dziś mogę stwierdzić: mój pokój nie tylko zmienił swój wygląd, ale przekształcił moje codzienne życie. Wprowadziłam czternaście prostych zmian, które może zastosować każdy. Nie wydałam fortuny ani nie potrzebowałam specjalnych umiejętności. To, co się zmieniło, to moja relacja z przestrzenią i przedmiotami. Podzielę się tymi zmianami, ponieważ wierzę, że zasługujesz na to, by wracać do domu i czuć to uczucie ulgi, być w końcu w miejscu, które cię przytula zamiast obciążać. Pierwszą zmianą było drastyczne zmniejszenie liczby przedmiotów dekoracyjnych. Miałam piętnaście małych ozdób porozrzucanych po półkach, stoliku i komodzie. Każda z nich miała swoją historię, ale razem tworzyły poczucie wizualnego nieładu, którego nawet nie dostrzegałam świadomie. Wybrałam tylko trzy, które naprawdę przynosiły mi radość, gdy na nie patrzyłam. Pozostałe oddałam osobom, które mogły je docenić tak, jak ja kiedyś. Rezultat był natychmiastowy. Moje oczy w końcu zyskały przestrzeń, by odpocząć. Następnie ponownie oceniliśmy sofę. Była za duża do przestrzeni, ciemna i miała wiele dekoracyjnych poduszek, które zawsze kończyły na podłodze. Wymieniliśmy ją na model bardziej proporcjonalny, w neutralnym odcieniu i zostawiłem tylko dwie wygodne poduszki, których naprawdę używamy. Pokój od razu wydawał się większy, jaśniejszy, a przepływ ruchu poprawił się. Zauważyłem, jak jedyny nieproporcjonalny mebel może wpłynąć na całe otoczenie. Trzecią zmianą były zasłony. Mieliśmy ciężkie, ciemne zasłony, które blokowały światło naturalne. Wymieniliśmy je na lekką, jasną tkaninę, która filtruje światło, nie blokując go całkowicie. Różnica w atmosferze pomieszczenia była zaskakująca. Naturalne światło delikatnie tańczące po pokoju wprowadziło uczucie spokoju, którego żadna dekoracja nie mogłaby zapewnić. Czwarta transformacja dotyczyła podłogi. Mieliśmy kilka małych dywanów, które wizualnie fragmentowały przestrzeń.
Usunęliśmy je wszystkie i zostawiliśmy tylko jeden większy dywan o naturalnej fakturze i neutralnym odcieniu. Efekt był poczuciem przestronności i ciągłości, które uspokaja wzrok i umysł. Piąta zmiana dotyczyła stolika kawowego. Był to duży stół, pełen książek, czasopism i przypadkowych przedmiotów, które gromadziły się przez tydzień. Zastąpiliśmy go niższym i mniejszym, a ja wprowadziłem zasadę, że zostawiamy tylko jeden wazon z kwiatami lub roślinami i nic więcej. Ta pusta przestrzeń w centrum pokoju stała się wizualnym oddechem, którego nawet nie wiedziałem, że potrzeba. Szóstą transformację wprowadziła organizacja kabli. Telewizor, dźwięk, internet, ładowarki. Ilość widocznych przewodów była imponująca i tworzyła poczucie technicznego chaosu. Zainwestowaliśmy w proste organizatory i schowaliśmy wszystkie kable. Ta pozornie mała zmiana miała ogromny wpływ na poczucie wizualnej czystości. Siódma zmiana dotyczyła regału. Mieliśmy książki ułożone w poziomie, pionie, w podwójnych rzędach, kolorowy bałagan, który, mimo że odzwierciedlał naszą miłość do czytania, wprowadzał poczucie chaosu. Przeorganizowaliśmy książki według wysokości, pozostawiając trzydzieści procent półek pustych. Ta przestrzeń pomiędzy przedmiotami pozwala docenić każdy z nich indywidualnie. Ósma zmiana dotyczyła palety kolorów. Nasz salon miał przynajmniej siedem różnych kolorów, które rywalizowały o uwagę. Zredukowaliśmy je do trzech. Neutralny odcień ścian i większych mebli, średni odcień dla niektórych detali oraz akcent kolorystyczny w małych elementach. Ta harmonizacja kolorystyczna uspokoiła atmosferę w sposób, którego nie przypuszczałem, że jest możliwy. Dziewiąta zmiana dotyczyła oświetlenia. Mieliśmy tylko zimne i mocne światło centralne. Dodaliśmy trzy źródła pośredniego światła z ciepłymi żarówkami, tworząc różne warstwy oświetlenia. Teraz możemy dostosować atmosferę do pory dnia i czynności, co całkowicie zmieniło nocną atmosferę w salonie. Dziesiąta zmiana dotyczyła ram na zdjęcia. Mieliśmy zdjęcia różnej wielkości rozsiane wszędzie. Wybraliśmy sześć najważniejszych, umieściliśmy je w identycznych ramach i skupiliśmy na jednej ścianie. Ta kontrowersja stworzyła emocjonalny punkt centralny, nie powodując uczucia wizualnego rozdzielenia. Jedenasta zmiana dotyczyła elektroniki. Duży telewizor, system audio, kilka pilotów. Zastąpiliśmy to dyskretniejszymi urządzeniami i stworzyliśmy małą szafkę, aby schować to, co nie musiało być zawsze na widoku. Technologia powinna nam służyć, a nie dominować wizualnie naszą strefą wypoczynku. Dwunasta zmiana dotyczyła codziennej rutyny. Stworzyliśmy nawyk poświęcania pięciu minut przed snem na odłożenie każdego przedmiotu na swoje miejsce. Ta prosta praktyka oznacza, że budzimy się w uporządkowanym salonie, co pozytywnie wpływa na cały początek następnego dnia. Trzynasta zmiana dotyczyła drzwi wejściowych do salonu.
Zainstalowaliśmy mały mebel, na którym zostawiamy klucze, torby i przedmioty codziennego użytku, które wcześniej były porozrzucane po sofie i stołach. Ten punkt przejścia między zewnętrzem a wnętrzem domu zawiera w sobie chaos, który mógłby rozprzestrzenić się po całym pomieszczeniu. Czternasta i ostatnia transformacja, a może najbardziej istotna, dotyczyła naszej mentalności. Zrozumieliśmy, że salon nie musi imponować gościom ani podążać za trendami dekoratorskimi. Jego jedynym celem jest sprawianie, abyśmy czuli się dobrze, przytuleni, w pokoju. Ta jasność celu kieruje wszystkimi decyzjami, które podejmujemy w sprawie tej przestrzeni od tamtej pory. Rezultaty tych zmian sięgają znacznie dalej niż estetyka. Zauważyć, jak się czuję, wchodząc do salonu, to fascynujące. Odczuwa się natychmiastowe ukojenie, jakby otoczenie przyjmowało mnie z cichym uściskiem. Rozmowy są bardziej spokojne, sen głębszy, umysł naturalnie staje się spokojniejszy w tej przestrzeni. Zdałem sobie sprawę, że żyłem w cyklu. Przychodziłem zdenerwowany po pracy, wchodziłem do chaotycznego salonu, który potęgował stres, spałem źle i budziłem się zmęczony na kolejny dzień. Teraz salon pełni funkcję punktu przerwania tego cyklu. Wchodzę do domu i czuję, jak stres zaczyna się rozwiewać. To tak, jakby otoczenie pomagało mi przejść z chaosu zewnętrznego świata do wnętrza w spokoju. Czego nauczyłem się z tej transformacji inspirowanej japońskim minimalizmem, wykracza daleko poza zasady dekoracji. Zrozumiałem, że nasze przestrzenie fizyczne i stany umysłowe są głęboko ze sobą powiązane. Klarowność w otoczeniu odzwierciedla i wspiera klarowność umysłu. Prościzna wokół zachęca nas do odkrywania wewnętrznej prostoty. Zrozumiałem również, że proces uwolnienia się od rzeczy jest ciągły. Tendencja do gromadzenia powraca podstępnie, jeśli nie będziemy czujni. Dziś widzę uwolnienie się nie jako jednorazowe wydarzenie, ale jako codzienną praktykę, sposób na honorowanie przestrzeni, w której żyjemy, a przez to także naszej własnej, wewnętrznej pokoju. Przekształcenie mojego salonu nauczyło mnie zadawania prostych, ale potężnych pytań o każdy przedmiot. Czy to przynosi mi radość? Czy ma wyraźną funkcję? Czy zasługuje na przestrzeń, którą zajmuję w moim domu, a w konsekwencji w moim życiu? Jeśli odpowiedź brzmi nie, dziękuję i się żegnam. Najciekawsze jest to, jak ta mentalność przeniosła się na inne pomieszczenia w domu. Sypialnia szybko poszła w ślady salonu, następnie łazienka, kuchnia. Każda przemiana wnosiła nową warstwę spokoju do naszej codzienności. To tak, jakby każde pomieszczenie teraz harmonijnie ze sobą współpracowało, wszystkie mówiące tym samym językiem prostoty i intencjonalności. Zauważenie reakcji ludzi, którzy nas odwiedzają, również okazało się odkrywcze. Wiele osób komentuje, jak natychmiast odczuwają relaks po wejściu. Niektórzy proszą o porady, zainspirowani uczuciem spokoju, które tutaj doświadczają.
Inni, przyzwyczajeni do bardziej przytłaczających przestrzeni, początkowo są zaskoczeni, ale szybko dostrzegają, jak przyjemnie jest być w miejscu, które nie obciąża zmysłów. Fascynującym aspektem tej transformacji było dostrzeganie, jak wizualna cisza salonu uczyniła nas bardziej świadomymi dźwięków. Ciche tykanie zegara, szum wiatru w liściach ogrodu, wspólne oddychanie podczas rozmowy. Dźwięki, które wcześniej były zakryte wizualnym hałasem, teraz mogą być dostrzegane i doceniane. Odkryłem również na nowo przyjemność z kontemplacji. W przestrzeni z mniejszą ilością rozproszeń często łapię się na tym, że po prostu obserwuję taniec światła na ścianach w ciągu dnia lub szczegóły pojedynczego kwiatu w wazonie na stole. Ta kontemplacja wnosi rodzaj medytacyjnej jakości do codziennych chwil, które wcześniej umykały mojej uwadze. Pokój stał się miejscem, w którym naprawdę chcemy być. Kiedyś, nawet będąc w domu, często chroniliśmy się w sypialni, ponieważ salon nie oferował nam poczucia przytulności, którego szukaliśmy. Teraz jest sercem domu, przestrzenią, która nas odżywia, a nie osłabia. Ważna uwaga, ta transformacja nie zaszła z dnia na dzień. To był stopniowy proces małych zmian, które w sumie stworzyły głęboki wynik. Nie trzeba całkowicie odnawiać domu ani kupować nowych mebli. Zaczynając od usunięcia rzeczy, które są już niepotrzebne, można osiągnąć niesamowite rezultaty. Innym interesującym odkryciem było to, jak ta transformacja wpłynęła na moje podejście do konsumpcji. Kiedyś często impulsywnie kupowałem dekoracje, nie zastanawiając się, czy naprawdę pasują do przestrzeni lub czy przynoszą jakąkolwiek realną korzyść. Teraz każdy nowy zakup jest starannie rozważany. Pytanie nie brzmi już, czy mogę to kupić, ale czy chcę poświęcić miejsce w moim domu i moim życiu na to. Zauważyłem również, jak to podejście oszczędza czas na co dzień. Sprzątanie jest szybsze i bardziej efektywne, gdy jest mniej przedmiotów gromadzących kurz. Znalezienie tego, czego potrzebujemy, jest natychmiastowe, gdy każda rzecz ma swoje wyznaczone miejsce. Te małe usprawnienia łącznie uwalniają czas na to, co naprawdę ma znaczenie. Proces decydowania, co zostaje w salonie, również zmusił nas do określenia priorytetów. Co naprawdę cenimy? Co chcemy, aby otoczenie komunikowało o nas? Jakie aktywności chcemy, aby ta przestrzeń ułatwiała? Te refleksje przyniosły jasność nie tylko w kwestii dekoracji, ale także w naszych życiowych wyborach jako całości. Jedną z najbardziej subtelnych, ale głębokich zmian była relacja z czasem. W pomieszczeniu, gdzie każdy przedmiot został wybrany z intencją, gdzie jest przestrzeń do oddychania, czas zdaje się płynąć inaczej. Noce to już nie wyścig z zegarem, by zdążyć ze wszystkim, ale chwilę do smakowania w otoczeniu, które pozwala nam być naprawdę obecnymi. Co rzadko się dyskutuje na temat minimalistycznych przestrzeni, to jak naturalnie dostosowują się one do zmian pór roku i nastroju. Z neutralną i uproszczoną bazą, drobne zmiany jak cieplejszy koc zimą czy świeże kwiaty na wiosnę Wystarczą, by odzwierciedlić upływ czasu bez potrzeby wielkich przekształceń dekoracyjnych. Nauczyłem się również doceniać pustkę. Pustkie przestrzenie w pomieszczeniu nie są brakami czekającymi na wypełnienie, ale intencjonalnymi elementami designu, które pozwalają na ruch, oddychanie, kontemplację. Pustka ma swoją wartość i piękno, gdy rozumiemy jej cel. Transformacja pomieszczenia wpłynęła też na nasze interakcje społeczne. Rozmowy z przyjaciółmi i rodziną zyskały nową jakość. Bez ciągłych, rozpraszających czynników wizualnych łączymy się głębiej. Otoczenie zachęca do bycia obecnym, słuchania uważnie, smakowania wspólnie spędzonych chwil. Zauważyłem, jak dzieci również inaczej reagują na przestrzeń. Podczas wcześniejszych wizyt siostrzeńcy i dzieci przyjaciół były pobudzone, skacząc z jednego przedmiotu na drugi, często przewracając rzeczy. W przekształconym otoczeniu poruszają się spokojniej, znajdują przestrzeń do zabawy na wolnej podłodze, pokazując spokój, który odzwierciedla energię miejsca. Niespodziewaną korzyścią była poprawa jakości snu. Mimo że zmiany miały miejsce w pomieszczeniu, spokojniejszy stan umysłu przed snem przełożył się na cichsze noce. Fascynujące, jak otoczenie, które szanuje wizualną ciszę, może wpływać nawet na nasz wypoczynek. Inny ważny aspekt to nauka szanowania naturalnego rytmu przemian. Niektóre zmiany nastąpiły szybko, inne wymagały czasu na przyswojenie. Niektóre decyzje podejmowane były z łatwością, inne wymagały głębszej refleksji. Uhonorowanie tego procesu bez pośpiechu było kluczowe dla stworzenia autentycznego i trwałego rezultatu. Odkryliśmy również na nowo radość z gościnności. Kiedyś sama myśl o zapraszaniu osób do naszego domu wywoływała niepokój, gonitwa za ukryciem bałaganu, wstyd związany z posiadaniem niewłaściwego domu. Teraz drzwi są zawsze otwarte, przestrzeń jest zawsze gotowa, nie aby robić wrażenie, ale aby prawdziwie przyjmować. Jednym z największych objawień było zrozumienie, że minimalizm nie polega na deprywacji, ale na obfitości. Usuwając nadmiar, tworzymy obfitość przestrzeni, światła, spokoju i uwagi. To inny rodzaj luksusu, oparty nie na tym, ile posiadamy, ale na jakości doświadczenia, jakie nasze otoczenie nam oferuje. Proces ten nauczył mnie także rozpoznawania, kiedy znów zaczynam gromadzić. Zauważyłem, że w okresach większego stresu lub niepewności mam tendencję do kupowania większej ilości rzeczy, jakby przedmioty mogły wypełnić emocjonalne luki. Rozpoznanie tego wzorca pozwala mi podejmować bardziej świadome decyzje.
Nauczyłem się, jak ważna jest cierpliwość w procesie transformacji. Niektóre zmiany, które chciałem wprowadzić natychmiast, musiały poczekać z powodu kwestii praktycznych lub finansowych. To przymusowe oczekiwanie często prowadziło do bardziej kreatywnych rozwiązań, które były zgodne z prawdziwym celem przestrzeni. Jedną z największych lekcji było zrozumienie, że idealne otoczenie to nie to, które podąża za trendami lub robi wrażenie na gościach, ale takie, które doskonale spełnia potrzeby osób, które w nim na co dzień przebywają. Nasz salon jest teraz autentycznym odbiciem tego, kim jesteśmy i co cenimy, a nie wytworem mającym na celu zyskanie zewnętrznej aprobaty. Zauważyłem również, jak transformacja przestrzeni fizycznej może być potężnym katalizatorem dla osobistej przemiany. W miarę jak pokój stawał się jaśniejszy i bardziej przemyślany, zauważyłem większą klarowność w innych aspektach życia, w relacjach, pracy, celach osobistych. Jakby zewnętrzna organizacja ułatwiała wewnętrzną organizację. Jednym z najbardziej odkrywczych momentów był czas, gdy przechodziłem przez trudny okres emocjonalnie i zdałem sobie sprawę, jak przekształcone otoczenie działało jako cicha podpórka. W dniach, kiedy ledwo miałem energię na podstawowe zadania, uporządkowana i spokojna przestrzeń nic ode mnie nie wymagała, po prostu mnie przyjmowała i ułatwiała proces zdrowienia. W ciągu tej podróży zrozumiałem, że minimalizm inspirowany kulturą japońską nie jest tylko estetyką, ale filozofią życia, która szanuje teraźniejszość. Każdy przedmiot ma swoje miejsce, każda przestrzeń ma swoje przeznaczenie, a każda chwila może być przeżywana z pełną uwagą, gdy otoczenie nie konkuruje nieustannie o nasze zmysły. Transformacja pokoju była tylko początkiem większej podróży w kierunku uproszczenia i intencjonalności. To, co zaczęło się jako projekt dekoracyjny, okazało się głębokim procesem samopoznania i redefinicji wartości. Dziś patrzę na swój pokój i widzę nie tylko piękną przestrzeń, ale namacalne odzwierciedlenie osoby, którą zdecydowałem się stać. Piękno tego podejścia leży w jego dostępności. Nie są potrzebne nadzwyczajne zasoby ani specjalne umiejętności, aby przekształcić otoczenie. Głównym składnikiem jest intencja, świadoma decyzja o stworzeniu przestrzeni, która służy twojemu dobrostanowi, a nie zewnętrznym oczekiwaniom czy bezmyślnemu gromadzeniu. Jeśli rozważasz podobną transformację, moja rada to zacznij mało. Wybierz kąt, półkę, stół. Doświadcz uczucia jasności, które płynie z intencjonalnie zorganizowanej przestrzeni. Pozwól, aby to uczucie zainspirowało cię do dalszych działań. Nie ma pośpiechu, nie ma sztywnych reguły, tylko zaproszenie do stworzenia środowiska, które naprawdę wspiera twoje codzienne życie. Podróż, która doprowadziła mnie do przekształcenia mojego salonu, nauczyła mnie, że nasze przestrzenie są przedłużeniem nas samych. Odbijają i wpływają na to, kim jesteśmy, jak się czujemy, jak żyjemy. Tworząc atmosferę spokoju i jasności, w istocie tworzymy warunki do bardziej świadomego i obecnego życia. Co mnie najbardziej zaskoczyło w tej transformacji, to jej ciągły charakter. To nie jest projekt z wyraźnym początkiem i końcem, ale codzienna praktyka świadomego wyboru, uwagi i troski o przestrzeń, którą zamieszkujemy. A w tej ciągłej praktyce tkwi jej prawdziwe piękno i moc transformacji. Patrzę teraz na mój salon i widzę nie tylko przekształcone środowisko fizyczne, ale cichy dowód wewnętrznej transformacji. Każdy przedmiot, który pozostał, ma znaczenie. Każda pusta przestrzeń ma cel. Każdy wybór odzwierciedla wartości, które sięgają dużo dalej niż estetyka. A w tej harmonii między wnętrzem a zewnętrzem znajduję głębokie poczucie pokoju, które przekracza zwykłą organizację pomieszczenia. Transformacja na tym się nie kończy. Każdy dzień przynosi nowe możliwości do udoskonalenia, uproszczenia, lepszego dostosowania przestrzeni do życia, które pragnę prowadzić. To podróż bez ostatecznego celu, tylko nieustanna ewolucja w kierunku przestrzeni, która oddycha w harmonii z tym, kim jesteśmy i kim się stajemy.